Ten rok był dla rolników bardzo trudny. Ze względów tych, że poprzedni rok, 17, zakończył się bardzo dużą ilością opadów. Nie mogliśmy sprzątnąć płodów kukurydzy, buraków i innych właśnie rzeczy, bo było bardzo właśnie mokro. Nie mogliśmy zasiać. I ta gleba była, że tak powiem, zniszczona, bo przez ciężkie to maszyny, kopanie w trudnych warunkach, próbowanie coś na tych polach robić, żeby te plony w 17 roku zebrać, doprowadziły do tego, że wiosną ta gleba była taka niedoprawiona i często zepsuta na ten okres, jakby to tak można było nazwać w takim języku. I od razu przyszła susza. Zdążyliśmy zasiać w te warunki trudne i od razu przyszła susza. Oziminy były w warunkach, raczej też były z jesieni w złym stanie ze względu właśnie na te anomalie pod koniec roku 17. I dołożyła nam susza, która potem wiemy, jakie były jej skutki. No i do tego cały czas ten problem ogromny ASF-u.